Wibracja dnia na wtorek 09.07.2024 rok. Wibracja dnia to szóstka w księżycu rosnącym, natomiast wibracje budujące to dziewiątka z dnia, siódemka z miesiąca i ósemka z roku. Natomiast cóż te wibracje nam dzisiaj wytańczą? Przede wszystkim mieć będziemy siódemkę i szóstkę. Siódemka to taka kosa, to takie cięcie, szóstka to taka pępowina, więc dzisiaj pewne osoby mogą dać nam powiedzmy taką troszeczkę lekcję na swój temat, że możemy się przekonać, że powiedzmy Patrycja nie jest wcale taka powiedzmy fantastyczna, możemy się okazać, że Tomek wcale nie jest taki dobry, ale też dzisiaj możemy, że tak powiem, paść troszeczkę ofiarą takiego powiedzmy ghostingu, takiej troszeczkę zdrady, takiego troszeczkę odrzucenia, ale też dzisiaj możemy troszeczkę powiedzmy więcej zobaczyć dookoła siebie takiej hipokryzji, że powiedzmy Danuta co innego mówiła, co innego robiła, Waldemar co innego obiecywał, a co innego tam powiedzmy zrobił, więc miejcie to Państwo na uwadze, bo szóstka nas wielu rzeczy uczy, że szóstka nam pokazuje, jacy są ludzie, jakie są powiedzmy te prawdziwe twarze, etc. Bo też tutaj szóstka będzie odpowiadać za Wenus, szóstka będzie odpowiadać za aktorstwo, więc tutaj wytrawnie, że tak powiem, poprzyglądajmy się aktorstwu niektórych ludzi, bo tutaj powiedzmy no te maski dzisiaj mogą troszeczkę poopadać. Kolejna sprawa to też taki dzień, gdzie mądrze byłoby nie wtrącać się w cudze sprawy. Wtedy, kiedy mamy ósemkę w połączeniu z szóstką, będzie mowa o tym, że jak się kłócą, niech się kłócą, ich powiedzmy problem, ich cyrk, ich małpy, także tutaj tam nie pchajmy swoich rąk, bo te ręce za chwilkę się powiedzmy cudzą karmą pobrudzą. Ale to też jest taki czas, gdzie dobrze byłoby też dbać o zdrowie, ale zdrowie w sensie powiedzmy nawodnienia, zdrowie w sensie powiedzmy płynów w organizmie, limfy, etc., żeby to było pouzupełniane. Natomiast też mamy taką szczególną, że tak powiem, pozycję w dzisiejszym dniu, ponieważ występują tutaj dwie siódemki, bo jak mamy siódemkę z miesiąca i dodamy do tego dziewiątkę z dnia, to znów mamy siódemkę. I tutaj będzie mowa o tym, że dzisiaj bardzo uważaj na to, co do kogo mówisz, bo ludzie każdą informację tobie przypiszą. W sensie takim, że czasami powtórzymy jakąś informację po kimś, to może być informacja prawdziwa, nieprawdziwa, z ciebie zrobią powiedzmy źródło tejże informacji. Czyli powtórzysz plotkę od powiedzmy Mariusza, to nie, że Mariusz powiedział, tylko że ty powiedziałeś, ty powiedziałaś. Jeżeli gdzieś tam powtórzymy jakiegoś fake newsa, też tej osobie będzie to przypisywane, więc dzisiaj rozsądnie komunikujmy się powiedzmy z otoczeniem. Ale też dzisiaj trzeba będzie troszeczkę uważać na różnego rodzaju objętości. W sensie takim, że jeżeli jesteście kierowcą, to dzisiaj na przykład możecie mieć mało, mało, mało ciśnienia, mało powietrza w oponach. Jeżeli gdzieś tam powiedzmy zakładacie jakieś tam wysiłkowe rzeczy, dzisiaj ten dzień nie będzie na wysiłkowość. Że jeżeli chcecie robić jakiś tam powiedzmy duży trening, ciężki trening, tutaj powiedzmy nie szarżujcie z organizmem, nie zamęczajcie tegoż organizmu. Dzisiaj naprawdę nie należy znęcać się nad sobą. A natomiast jeżeli jesteście Państwo ciekawi kolejnych treści numerologicznych, to zapraszam serdecznie na dobrawróżba.pl. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.